Siema, cześć, witajcie, ja jestem Majer, a dzisiaj w tym pięknym, fajnym dniu, czyli w Dniu Kobiet, przede wszystkim wszystkiego najlepszego dla wszystkich kobitek, a żeby wam się żyło jak najlepiej. Chciałbym was powitać w filmie konkursowym. Do wygrania dzisiaj będzie konto w skillu. Yy, I zaczynam ten filmik trochę inaczej niż takie konkursy się zaczyna, bo najczęściej yy, konkursy, przynajmniej ja robiłem tak konkursy i myślę, że tak się przyjęło, że mówi się co za konkurs, co trzeba zrobić w konkursie, ble ble ble, ble ble ble, rośnie napięcie i na końcu pokazuje się nagrodę. I jest zawsze takie wow albo uuu. A ja postanowiłem zrobić na odwrót, czyli pierw pokazuję wam nagrodę i już na dzień dobry można powiedzieć wow albo uuu, <laughs> a dopiero później mówię, co trzeba zrobić w konkursie, więc jeżeli komuś już na dzień dobry się stwierdzi, ale badziewna nagroda, ktoś stwierdzi, nie słucham cię dalej, no to trudno, mam nadzieję, że jednak mnie ktoś dalej będzie słuchał i powalczycie o te nagrody, bo konkurs jest prosty, fajny i przyjemny. Yy, więc tak, jest to konkurs, w którym do wygrania jest konto w grze Skill Special Force dwa. Konto jest zafundowane przez Mateusza. Mateusza bliżej znanego szerszej publiczności jako Matus sześć W. Cokolwiek to znaczy. <laughs> Nie no, wiadomo, wiadomo, fajnie, dzięki wielkie, dzięki wielkie Mateusz. Jest to de facto troszkę taki, powiedzmy, anonimowy, przynajmniej tak mi się wydaje, anonimowy człowiek. I naprawdę fajnie. Dlaczego oddaję konto swoje, nie mam pojęcia, czy przestaję grać w skilla, tak już mocno się nie, nie zagłębiałem w to. Chciał po prostu oddać swoje konto w ramach konkursu dla, dla kogoś, no to fajnie, tak jak mówię, jak najbardziej, czemu nie. Yy, dobra, <clears throat> przepraszam. Więc tak, omówię pierw, co jest na tym koncie, czy warto w ogóle brać udział w konkursie. Więc tak, przede wszystkim mamy level sobie numer czterdzieści dziewięć. To już, to już coś, czyli nie, nie jakieś low konto założone wczoraj. Nie wiem, nie mam pojęcia, ile się w tym teraz wbija taki level, ale zawsze coś. Przede wszystkim jest postać owieczki. Ja na przykład na głównym swoim koncie nie mam owieczki, a jest to dla niektórych na pewno fajna rzecz. Owieczki dużo tankują, szybciej biegają, więc owieczka jest mega, mega spoko, mega overpower. Idziemy dalej, do ekwipunku. A w ekwipunku, no nie licząc jakichś kilku pierdół, są trzy podstawowe fajne bronie, czyli H K, FAMAS i Gietka. Do tego jakiś pistolecik i granaty, czyli wszystko, co do szczęścia nam jest potrzebne. Do tego jakiś Clansweb t-shirt, ale mamy owieczkę, więc po co nam t-shirt? Dodatki, jakieś pierdoły, spreje, nic jakiegoś coś nadzwyczajnego, ale przede wszystkim jest to owieczka, co niektórych może cieszyć. czternaście tysięcy golda, ten level i jeszcze pokażemy sobie karierę.
Proszę was, profil jeden przecinek sześć K D i pięćdziesiąt siedem procent headshotów. Więc myślę, że konto mega nawet spoko, takie jak, nie wiem, czy ktoś stracił konto, albo chce sobie pograć na koncie, który ma, nie wiem, wyższy level, niższy level, czy, czy mieć, nie wiem, konto do trollingu, czy chce je sprzedać, czy chce zrobić z nim cokolwiek. To już mnie nie, do, nie dotyczy, każdy może sobie, znaczy każdy, kto wygra to konto, będzie mógł zrobić sobie z nim co tylko sobie uważa za stosowne. Takie konto jest dzisiaj do wygrania. Co trzeba zrobić? Co trzeba zrobić to... Albo dobra, zrobimy tak. Pokazałem wam konto, wiecie, o co możecie powalczyć, a za chwilkę robimy delikatne, krótkie cięcie i już wam wszystko wytłumaczę, co trzeba zrobić, żeby o takie konto powalczyć. Tak więc do zobaczenia za sekundę. Więc tak, żeby wziąć udział w konkursie i żeby mieć szansę na wygraną, wchodzimy w linka, którego podaję wam w opisie. Powinna wam wyskoczyć taka oto strona. Jest to strona generowana przez Glem. Taka oto stronka, która jest idealna, fajna do robienia właśnie różnego rodzaju konkursów. Konkurs trwa, znaczy można wchodzić na tą stronę przez jeszcze najbliższe trzy dni i klikać tutaj, zaraz opowiem, co trzeba kliknąć. Czyli konkurs trwa do soboty i w sobotę po prostu sam, sam program, sama strona wylosuje, czy powie mi, kto wygrał. Kto wygrał te konto, ja do tej osoby się zgłaszam i wtedy te konto daję. Oczywiście razem z mailem, tak więc konto w stu procentach yy, własnościowe, że tak się wyrażę. Więc tak, do kliknięcia mamy trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, dołącz do grupy na Facebooku. To jest za trzy punkty. Potem mamy subuję, zyskuję za dwa punkty, wyraź opinię, to już mówię, jest za jeden punkt. Im więcej punktów zdobywamy, tym większa szansa na wygraną. Tak to mniej więcej działa. Yy, już wam mówię, o co chodzi z grupą na F B. Yy, aha. Czy, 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 czy. Ja nie mogę tego kliknąć, gdyż iż, ponieważ jestem zalogowany jako ja. A jakbym się wylogował, czekajcie sekundkę. O, wylogowałem się, że już nie jestem ja jako ja. Wy się logujecie na przykład przez swojego Facebooka, że wy jako wy. Klikacie dołącz do grupy. Dołącz do grupy i otwiera wam się grupa na Facebooku o nazwie Nazwa w budowie. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Yy, prowadzę tego swojego fanpage'a, tak? Mam stronę MajeR, ale stwierdziłem, że strona jest trochę za słaba, bo tak de facto na tej stronie wrzucam tylko, czy wrzucałem już, ostatnio nawet nic nie wrzucałem, wrzucam tylko yy, ewentualne informacje, wrzucam filmik i de facto ten sam filmik wrzucam na tą stronę. Jest to takie trochę słabe, mało interakcji jest między mną a wami, dlatego myślę, że lepszym rozwiązaniem jest grupa. Na razie grupa nie ma jeszcze nazwy, to w przyszłości na spokojnie jakieś konkursy na to pewnie będą. Takie oto sobie logo w tle, MajeR w budowie, spoko, takie wymyśliłem.
No i nic, i zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże, co z tego wyjdzie. Kazio ma swoje famaski, nie wiem, Gimper ma hajsowników, a Majer jeszcze nie wiadomo, kogo będzie miał. Ale mam nadzieję, że grupa się rozwinie, jak w przyszłości planuję robić jakieś live'y i tak dalej. Myślę, że to pomalutku będzie, będzie dążyło do, do rozwoju. Dlatego na pewno na początek, to jest dla mnie najważniejsze i po to de facto tworzę ten konkurs. Dołączajcie do grupy na Facebooku. Jeżeli lubicie moje filmy, lubicie mnie i chcecie mnie oglądać i ogólnie, ogólnie <laughs> wianuszek miłości i szczęścia i, i dobrobytu, to zachęcam Was jak najbardziej do dołączenia do tej grupy. Myślę, że będzie trochę fajnej interakcji między Wami a mną. Zobaczymy, czas pokaże. To jest pierwsza rzecz, przede wszystkim najważniejsza, czyli dodawajcie do grupy, ja Was będę dodawał. Oczywiście tych najbardziej aktywnych, tych najlepszych. Ja wiem, że mam kilku widzów, którzy są ze mną już strasznie długo i ja to widzę, wierzcie mi, że ja to widzę po tych komentarzach i tak dalej, więc nie jest mi to obojętne. Na pewno będę szukał jakichś, jeżeli grupa się rozwinie, administratorów, moderatorów, tak więc im szybciej dołączycie, im bardziej będziecie aktywni i ogólnie będziecie spoko, fajni i powabni, to macie większe szanse, jeżeli lubujecie się w tego typu yy, właśnie bycia moderatorem czy coś, to, to będzie taka szansa. Ale to mówimy małymi kroczkami, nic na siłę, nic od razu. To jest tyle. To jest pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić. To kliknąć w linkę. Nie można bezpośrednio zrobić, że dołącz do grupy, wy tu sobie klikniecie dołącz do grupy, bo niestety nie idzie tego zrobić. Klikamy continue. A, full name, dobra. Trzeba tam ten kliknąć, spoko. Następna druga rzecz za punkty numer dwa. Subujesz równa się zyskujesz. To jeżeli ktoś jeszcze mnie nie subskrybuje, potwierdź subskrypcję kanału, trzeba być oczywiście zalogowanym na swoje konto i możecie mnie subskrybować. Jeżeli już mnie subskrybujecie, a będziecie zalogowani na swoim koncie, to również powinniście te dwa punkty dostać, więc spokojnie, dla tych, którzy mnie subują, spokojnie. Bez, bez stresów. I trzecia rzecz, dałem wyraź opinię. I mamy tutaj proste jakże pytanko, jaką grę, nie licząc skilla, chciałbyś zobaczyć na moim kanale? Możecie wpisać oczywiście cokolwiek, punkt dostaniecie. Mam nadzieję, że na pewno duża część z Was będzie chciała wpisać faktycznie to, co chcielibyście zobaczyć, w jakiej grze chcielibyście zobaczyć Majera przygody, czy cokolwiek. Mogą być to strategie, mogą być to różne śmieszne gry. Cokolwiek. Wpiszcie cokolwiek. Niewykluczone, że daną grę mogę kupić. Jeżeli, nie wiem, nie kosztuje czterysta złotych i mam, i dacie mi takich tytułów dziesięć, no to, to, to myślę, że będzie spoko. To myślę, że będzie spoko, że jak to będą jakieś gry, mogą być starsze, mogą być nowsze. Zobaczymy, nie mówię, że we wszystko będę grał, ale może coś fajnego się z tego zbierze i w coś, w jakiejś danej produkcji, w danej grze będziecie mogli mnie zobaczyć. I to są trzy proste kroki.
Raz, dwa, trzy, w których możecie wygrać te konto. Tak jak wspomniałem, konto jest w stu procentach razem z mailem, czyli w stu procentach własnościowe. I co? No i to tyle, i to tyle. Aha, i pewnie jeszcze najważniejsza rzecz. MajeR, czy będziesz grał w skilla, czy zagrasz gościnne C W? No strasznie dużo wiadomości, strasznie dużo wiadomości mi dajecie na ten temat. Łe, MajeR, no kiedy skill, kiedy zagrasz, no weź zagraj, chodź z nami zagraj i tak dalej, i tak dalej. Już nie chcę tego wszystkiego pokazywać, ale wierzcie mi na słowo, że tego jest multum. Pogram, pogram, jeszcze w skilla trochę pogram. Yy, kiedy dokładnie, co, jak, gdzie, zobaczymy. Ale trochę pogram, może coś z widzami, już do oklucze napisałem do Gameforge'a, czyli na pewno jeszcze jakieś konkursiki będą, jakieś gry z widzami, coś planuję. I, i zobaczymy, czy gościnne C W i kiedy. No nie wiem, bo to różnie z tym czasem, ale coś na pewno jeszcze pogram w tego skilla, bo jeszcze część materiałów, część rzeczy jest do pokazania w skillu i zobaczymy, czas pokaże, co z tego będzie. A dzisiaj tego fajnego, jak już wspomniałem, dnia, czyli Dnia Kobiet. Yy, jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla wszystkich kobiet. Żegnam Was na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i gorąco. Cześć.